Cześć, jestem Discover, a to kolejny odcinek z kariery Mainz. Dzisiaj czeka nas bardzo trudne spotkanie z Bayernem Monachium. Jak widzimy, Robert Lewandowski jest drugi w klasyfikacji strzelców, zaraz za Erlingiem Haalandem. My zajmujemy 13. miejsce. O, i Lewandowski piłkarzem roku, co ciekawe. Więc widać, że w FIFA nie wszystko się zgadza, co w rzeczywistości. Teraz zagramy składem. Zagramy składem piątką obrońców z piątką z tyłu. Aaron, Sandchust, KT, dobra, to zostawiamy ten chyba podstawowy skład, ale robimy drobne zmiany na ławce rezerwowych. Tutaj wyjdzie Burkhardt, Ingvartsen stąd pójdzie, jest Nemeth, Hack. Nie wiem, czy mu nie dać dzisiaj szansę zamiast Bella. Bell bez formy, więc może Hack dzisiaj zagra w tym spotkaniu z Bayernem. Mateta i Munas Dabur na szpicy. Rash, Lukoki i Kilian zamiast Maybriego. To jest zbyt ważny mecz, żeby ten młody gracz tutaj grał. Dobra. To byłoby wszystko, wszystkie zmiany w składzie. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Gramy oczywiście to spotkanie. Lewandowski lekko podmęczony. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Zaczynamy to spotkanie. Obyśmy tutaj wywieźli chociażby punkt. Autobus i staramy się chociaż zremisować 0-0. Kor! Może pójść kontratak z tego. Kor! Kor poczekał na Widmera. Widmer ma okazję. Widmer centruje pole karne. Licza Sung! Broni Neuer. Przy nim St. Just próbuje uzyskać piłkę. Lewandowski. Lewandowski cały czas się zapędził już do prawej strony. Troszkę zamknął go St. Just. Sar. Lewandowski. Lewandowski pole karne. Niestety 1-0 w 12 minucie meczu. Lewandowski z asystą, zagranie do Thomasa Müllera. No i Thomas Müller, który był od początku spotkania bardzo aktywny, strzela bramkę na 1-0. Już w 12 minucie. W ogóle pierwszy strzał Bayernu Monachium. My oddaliśmy wcześniej jeden celny strzał, gdzie Manuel Neuer obronił. Teraz Bayern, pierwszy celny strzał. Widzimy, Bouna Sarr to porobił. Lewandowski. Müller wbiegający, nikt go tam nie pilnował, totalnie obrońcy spóźnieni. Spóźniony Hack z numerem 42, któremu dałem szansę w tym spotkaniu, więc no nie najlepsze zachowanie naszego stopera. Ależ teraz błąd Widmera, ależ to błąd Widmera, ale jakoś to wybijamy, chociaż cały czas z błędem. Müller chaotycznie w tej defensywie, okazja! Robert Lewandowski i 2-0 w 21 minucie. Cóż tu za chaos się zrobił w tej sytuacji? Co to się tutaj zadziało w tym momencie? Ta piłka się odbiła.
Tam bodajże Niakate tej piłki nie zablokował. W zasadzie ją tak zablokował, tylko że... Co zrobił w ogóle bramkarz? Totalnie beznadziejny Robin Zentner. 21 minut jest 2-0 dla Bayernu Monachium. Coman. Lewandowski. Goretzka. Coman. Ładnie do Müllera. Müller do tyłu. Coman. Müller. Coman. Aż klepie Bayern Monachium. Lewandowski! 3. Co ja mam powiedzieć? 3 strzały celne, 3 gole. Bayern Monachium rzeczy samej. Müller, Coman poklepali jak Barcelona Guardioli za dobrych czasów. No i Lewandowski wpakował piłkę do siatki. Tyle miał miejsca, nie doskoczył do niego totalnie St. Just. Center miał to, mógł to wyjąć, ale nie wyjął tego z jakiegoś powodu. No i 3-0 dla Bayernu Monachium. Fatalnie. Jest chyba spalony. Albo i nie, nie spalił Serge Gnabry. Nie spalił w tej akcji Serge Gnabry. Serge Gnabry do środka, Serge Gnabry, wyłożenie piłki, strzał z daleka Zentner. No i nareszcie jakiś strzał obroni nasz bramkarz. No i teraz można jakoś z tej wyjść z kontratakiem, ale no nie wychodzi fatalnie, bo Etio straci tę piłkę. I szansa, Müller! Na szczęście nie trafia. Kor. Ale tu próbowaliśmy wyprowadzić jeszcze kontratak, ale nic z tego nie wynikło. 3-0 do przerwy. Bayern z nami prowadzi. No to jest totalna deklasacja Bayernu Monachium. Nie istniejemy w tym spotkaniu. Jeden strzał oddaliśmy i to wszystko. Może pora, nie wiem, zmienić troszeczkę formację na bardziej ofensywną. Coś tam pozmieniać, żeby tutaj bardziej to funkcjonowało. Myślę, że w naszym wypadku 4-2-3-1 wąsko to może być całkiem niezła opcja, tylko że pytanie, z Matetą czy z Daburem? Niech będzie tu Mateta. St. Just, Niakate nasz tutaj. Widmer, Aaron, Hack. W takim wypadku Sztyger niech wejdzie. Albo nawet Stach. A tutaj Sztyger za Munasa Dabura. No i zobaczymy, czy coś jakkolwiek zmieni, no chociaż w jakimkolwiek stopniu, jakimś chociaż najmniejszym stopniu. Müller, tu Kimmisia, Kimmich do Müllera. Jeszcze ta strona cała wolna. Coman 4-0. To jest po prostu deklasacja. My Jesteśmy tak niszczeni, oni za każdym razem robią atak za atakiem, atak za atakiem. My próbujemy wyjść z kontrą, to albo Alphonso Davies, albo Kingsley Coman, albo Goretzka wracają do defensywy i odbierają nam tą piłkę bez problemu. Oni są za szybcy, żebyśmy ich mieli jakkolwiek ich dogonić. I w tej defensywie, i w tej ofensywie. Te szybkie skrzydła teraz również, zagranie automatycznie chyba od Thomasa Müllera do lewej strony, do Kingsleya Comana, który jest bardzo szybki. Strzelił od razu bez zastanowienia. No i w 62 minucie już zmieniają tego Comana. No my jeszcze będziemy próbować ofensywnie jakkolwiek wyjść, ale czy to cokolwiek przyniesie, to wątpię w to w ogóle totalnie. Totalnie w to wątpię wszystko, bo tu nie ma w ogóle możliwości zrobienia tutaj czegokolwiek w tej defensywie. Totalnie nie ma żadnej możliwości. Sztyger do... Widmer do Sztygera. Sztyger będzie centrował. Teraz może Mateta! Ależ mógł mieć piękną bramkę, ale Manuel Neuer na posterunku. No chociaż tą jedną bramkę mogliby nam już darować. Ależ świetna przewrotka, ale Neuer wykazał się kapitalnym refleksem. Boetius pole karne. Mateta główką obok! Stach. Boetius. Mateta! Mateta uderzył i pięknie trafił! 4-1, mamy bramkę honorową. Mateta z trafieniem w 68 minucie. No, niby jest jeszcze troszkę czasu, ale 3 gole jeszcze odrobić to nie ma szans, ale kapitalne podanie od bodajże Lee Jae-sunga do Matety. Mateta jeszcze poszedł z tą piłką przed pole karne, huknął finezyjnie prawą nogą, bez szans Manuel Neuer w tej sytuacji. No i jest jakakolwiek bramka, chociaż honorowa. 4-1. Müller schodzi z boiska, no dzisiaj naprawdę kapitalny mecz Thomasa Müllera. Motor napędowy. Aubameyang w ogóle! <laughs> To jest totalna abstrakcja. Aubameyang w Bayernie Monachium. Obecnie jest w Barcelonie. Lee Jae-sung, okazja, broni to Manuel Neuer. No i nie mamy drugiego trafienia. Jeszcze próbujemy wyprowadzić jakikolwiek kontrę. Przeniesiona piłka do prawej strony, jest tu Widmer. On się napędza, Widmer. Jeszcze jakaś akcja. Widmer będzie centrował w pole karne. Okazja, nie ma strzału, ale jest teraz Sztyger. Sztyger, Widmer, nie ma karnego. No i niestety kończy się to porażką 4-1. W tej drugiej połowie wyglądało to znacznie lepiej, no bo druga połowa na 1-1. Ta pierwsza połowa była totalna, tragiczna. To wejście w mecz, te pierwsze 30 nasze minut bardzo słabe wykonanie, ale ogółem Bayern cisnął całe spotkanie. Tu mogło się skończyć nawet dużo wyżej. No, przegrywamy 3 golami 4-1.
W zasadzie można było wyjść bardziej ofensywnie do Bayernu, bardziej odważnie, bardziej wyżej do nich, żeby nie mieli tyle przestrzeni, a tak to wyglądało to tragicznie. No i przegraliśmy 4-1. Teraz nas czeka mecz z Hertą Berlin, która wygrała teraz z Arminią Bielefeld 2-1. No, Bayern pokonuje klub Mainz. Lewandowski z dwoma golami. No i on teraz dogania Erlinga Haalanda, nawet go wyprzedza w klasyfikacji strzelców. Mecz z Hertą, a następne spotkanie czeka nas od razu z Eintrachtem później. Tylko teraz musimy troszeczkę pozmieniać w tym składzie chyba. Mateta, Dabur, nie no w sumie nieduże zmiany. Berlin może zostać teraz w tym składzie, bo ostatnio Hak słabo się spisał. Maybrim, Nebel, może Burkhardt, który miał dostać szansę, ale jednak nie dostał ostatecznie. Lukoki może dzisiaj za Aruna na tej lewej obronie. Dobra, jakieś tak drobne zmiany. Majeckiego do bramki bym dał może. Taki mecz z Hertą to Majecki niech tutaj to pobroni w tym spotkaniu. Tutaj jeszcze Brosiński, dobra. Symulujemy to spotkanie. Szybka symulacja w tym spotkaniu, no i zobaczmy, jak to się skończy dla nas z porażką 1-3. I znowu jest taki okres, gdzie o, Sancho z czerwoną kartką. 1-3. Znowu wyprowadziliśmy tylko 3 sytuacje. No może tutaj bardziej ofensywnie na te niektóre zespoły trzeba wyjść, bo tutaj widzę, że niezbyt to wychodzi dobrze. Zawodnik zawieszony. No i bardzo ważny stoper zawieszony, St. Just. Skąd taka wysoka ocena zarządu u nas, to nie mam pojęcia. Bo nie wygląda to dobrze, ale... No cóż, jak nas tak oceniają, to... Cóż na to poradzę. Kolejna zmiana w składzie. Eintracht przed nami. Dobra, pora na mecz z Eintrachtem. Dużych zmian nie ma praktycznie, tylko ten St. Just, który nie może zagrać. Oczywiście teraz zrobimy symulację, po prostu zwykłą. Trapp, Framberger, Ndika, Hinteregger, Lenz, Sow, Jakić, Hauke, Takosta, Younes i Borre. To jest skład Eintrachtu. No i chociaż tutaj, jakby nam się udało chociaż ten punkcik zdobyć, bo idzie bardzo ciężko. I teraz kontra, kontratak rywala, kontratak rywala, Eintracht świetnie jednak Robin Zentner. Tabur bardzo źle.
Jeszcze wjazd w pole karne, strzał, znowu Zentner broni. Niebezpiecznie, ale strata piłki na tej stronie! Jak można tak piłkę stracić? Jak można w tak prostej sytuacji, Amin Younes trafia, jak można w tak prostej sytuacji stracić piłkę w takim sektorze boiska? Ja tego nie rozumiem. Przecież możesz wybić ją na rzut rożny, możesz ją wybić przed siebie. Co zrobił mój zawodnik, to ja totalnie nie mam zielonego pojęcia. Wykonany rzut wolny, piłka do prawej strony, będzie centrowana w pole karne, no są kłopoty, wjeżdża nam ten Eintracht bez problemu, Zentner broni, ale są kłopoty po prostu tak duże, tutaj nie ma innej możliwości. Strzał, musimy zarządzić zmianę, musimy zmienić formację. Nie ma innego wyjścia po prostu niż zmiana formacji w tym przypadku, no bo totalnie nam tutaj nie wychodzi. Mateta troszeczkę zostanie cofnięty może? A, nie możemy nic zrobić. Niech ten Mateta zostanie cofnięty. Bell z tyłu, tutaj za Haka niech wejdzie Stach i w ten sposób musimy zagrać, no bo nie ma innego wyjścia, widzę tutaj. Wyjście wyżej do Eintrachtu. Szybkie konstruowanie akcji, no bo jak nam totalnie nie idzie i Eintracht wjeżdża sobie, robi sobie co chce z nami, a my znowu teraz tracimy piłkę w wyprowadzeniu piłki. No ja nie mogę, naprawdę, nieważne jak ja ich ustawię, to będzie bez znaczenia jak ja ich ustawię. I znowu Amin Younes zresztą trafia. Jest bez znaczenia jak ja ich ustawię, skoro środkowy obrońca nie potrafi podać piłki do przodu i traci tą piłkę w bardzo głupi sposób. No, możemy mieć, nie wiem, ustawienie z trójką obrońców, możemy mieć ustawienie z piątką obrońców. Jeżeli środkowy obrońca nie będzie potrafił podawać piłki, to nic z tego nie zrobi. Możemy mieć, nie wiem, nawet ósemkę z tyłu i nic tam to nie da. Koniec pierwszej połowy, no pierwsza połowa wygląda po prostu dramatycznie. Dramat, to jest totalny dramat. Amin Younes jedzie z nami i robi co chce. My nie oddaliśmy żadnego strzału, to jest naprawdę coś fatalnego. Dabur, może teraz coś. Dabur. Dabur, Mateta, Mateta, oddaj ten strzał. No nie oddał tego strzału. Co to było za uderzenie? Masakra, idzie w dribbling Mateta. Po co ten dribbling? Po co ten dribbling? Będzie zmiana, na pewno pojawi się na boisku. Tutaj może się pojawić Ingvartsen, ale może się też pojawić Mejbri, który imponował w ostatnich spotkaniach. No ale tutaj jednak zostaje Mateta, bo nie chcę dawać Dabura, tylko właśnie Matetę. Ten Dabur jest totalnie na razie beznadziejny. Jak początek miał jeszcze w miarę, strzelał te bramki, to tutaj teraz fatalnie i teraz jeszcze Eintracht próbował z daleka, ale z tego nie wynikło.
Jeszcze piłka grana w pole karne, brawo Robin Zentner, ale... O Jezu, fatalnie sobie wypuścił Stach tą piłkę i Eintracht to przejmuje i Eintracht strzela. Eintracht blisko trzeciej bramki zdobycia. Teraz może cokolwiek. Ale fatalne podanie. Ani nie potrafimy podawać, ani nie potrafimy uderzyć z daleka, ani nie potrafimy wyprowadzać z obrony piłki, ani nie potrafimy zastawić piłkę jak w pierwszej akcji, żeby ta piłka nie została stracona. Nie potrafimy prostych rzeczy, podstaw piłki nożnej nie potrafią ci zawodnicy. Ja nie jestem w stanie nic zrobić, jeżeli ci zawodnicy nie potrafią grać w piłkę po prostu. No to się cofnąć do, nie wiem, do juniorów i tam mnie się nauczył grać w piłkę w podstawowe rzeczy. Matko jedyna, fatalnie to wygląda, no tak źle jeszcze chyba nie było w ogóle. No tak więc czeka nas spotkanie z Lipskiem, takim składem wychodzimy, od razu zmiana formacji na 4-2-3-1 wąsko. Spróbujemy wyjść troszeczkę wyżej do Lipska, to czego nie zrobiliśmy z Bayernem, w zasadzie co zrobiliśmy dopiero w drugiej połowie, chcemy powtórzyć z Lipskiem i zrobić to od pierwszych minut. Mamy już 18. kolejkę Bundesligi, Lipsk kontra PSV Mainz. Jesteśmy ponad, no teraz pół sezonu jest za nami. Na razie zajmujemy miejsce na granicy spadku, więc musimy walczyć o każdy punkcik z takimi rywalami jak Lipsk czy innymi. Fatalnie, tutaj znowu nie potrafimy. Jest kłopoty, kurczę, z podaniami, z celnymi zagraniami. Ależ strata, ależ złe wybicie! On miał to wybić daleko, tą piłkę, on ją wybił centralnie. Pod w zasadzie nogi Ilaisha Moriby. To jest dramat totalny. Ta piłka miała być wybita, ona miała być wybita daleko. To nie jest wybicie, to... Wbijałem tą piłkę, no, jeszcze raz wybijał fatalnie, to drugi raz jeszcze gorzej wybił. Totalna masakra z tym wybiciem piłki, 1-0 dla Lipska. Po takim błędzie obrońcy po prostu amatorski błąd. Znowu Nkunku, ależ on tutaj, ależ to jest zabawa. Ależ bawi się Lipski, szansa Zentner. Totalna zabawa, jak Nkunku ma piłkę, on ma taki luz przy nodze, że to jest coś niesamowitego i to jest, Jezus, kolejna strata. Coś podobnego jak w symulacji. Strata tak blisko naszej bramki, straciliśmy piłkę i Forsberg pakuje piłkę do siatki. No tragiczne błędy w defensywie, to jest totalny dramat. Widzimy, no to co zrobili nasi to jest totalne, nie wiem, no. Totalnie, ani to się nie trzyma kupy i niczego to się nie trzyma. Jaką ja formację nie zastosuję, jaką ja taktykę nie zrobię i tak jest zawsze to samo. Szybko, bardzo szybko tracone bramki. 25 minuta, już 2-0 dla Lipska.
Ciężko tu cokolwiek zrobić, a mój zawodnik nie potrafi go wyprzedzić, żeby to podanie odzyskać. I strzał! I 3-0, ależ bramkarz co zrobił Zentner? Takiej piłki nie wyjął! Błędy, błędy i jeszcze raz błędy. Emil Forsberg pakuje piłkę do siatki. Błąd za błędem. To jest coś dramatycznego. Ta drużyna totalnie nie funkcjonuje. Tutaj nic nie działa. Nawet bramkarz nie potrafi bronić prostych piłek. Piłka zagrana do Forsberga, strzał, no i prosto w zasadzie w niego. On ją pakuje do siatki. Emil Forsberg, 34 minuty, jest 3-0. Ależ błędy! Co zrobił Robin Zentner? On miał wyjść do tego... Jezus Maria! Andre Silva. Czy to jest dramat? Tak szczerze, tą grą ostatnią to my po prostu zasługujemy na to, żeby spaść z tej ligi, bo inaczej się tutaj nie da podkreślić. No co? Bierność tutaj, co zrobił w ogóle Niakate? Stoi? Aha. Stoi postanowiony, no jakby chciał zrobić krok, a dobra. Bez sensu, to totalna beznadzieja. To, co robią defensorzy, Zentner też. Miał wyjść z bramki. To, co zrobił, to jest totalny dramat. 4-0 dla Lipska, jeszcze pierwsza połowa nawet nie minęła. St. Just. Jezu, ale strata St. Justa, to jest dramat totalny. Ta piłka tam nie miała pójść w ogóle. I szansa na 5, ale nie. Kończymy to pierwszą połowę. 4-0. Ja mam wrażenie, jakbyśmy grali już całe spotkanie. Tak nas Lipsk atakuje, tak nas niszczy, że to jest po prostu totalny, totalny dramat. I co ja nie zrobię, i tak jest totalna masakra. Mateta zejdzie na jego miejsce Dabur. Może on cokolwiek zrobi. Mejbri zalicza Sunga. Nie wiem, no. Cokolwiek szansa, chociaż tym młodym, jak i tak w tym meczu nie mamy zbytnio szans. 4-0. Zaczynamy drugą połowę. Stach. To Maybriego, Mejbri. Stach. Tragiczna strata. Ależ teraz dramat. Lukoki, Lukoki! O, fatalny błąd. 5-0 dla Lipska. Dramat, dramat, jeszcze raz dramat. Andre Silva chyba z hat-trickiem.
Widzimy to, Jezu, tragiczne zachowanie defensywy. Masakra. Dabur. Munas Dabur odwrócił się, Munas Dabur, teraz zagranie ładne. Szansa, ale broni Gulacsi. Boetius pole karne, Sztyger. Nie ma uderzenia, jest Mejbri, walczy o tą piłkę, bardzo ładnie. Niakate. Boetius do Dabura, Munas Dabur, Munas Dabur, pole karne, Boetius! I dalej tego nie pakujemy do siatki. Fantastyczny Peter Gulacsi! Że to nie wpadło, Boetius spróbował, ale Gulacsi na posterunku. Sztyger w pole karne, Boetius! Nie ma uderzenia. Sztyger. Niakate. Jeszcze raz Sztyger. Do Mejbriego, Mejbri do Boetiusa, Boetius huknął! Znowu Gulacsi! Sztyger na pole karne, ta wrzutka taka średnia, bo tutaj nikogo nie było. Jak już był ktoś, to był powstrzymywany i nie mógł biec. To pole karne, Stach na pole karne. Może teraz coś? Jeszcze powalczyliśmy! Ale co z tego, skoro broni to Peter Gulacsi znowu. I kontratak, może to być bardzo fajna kontra. Sztyger. Sztyger będzie centrował na pole karne. Okazja! Ależ pudło! Ależ pudło Munasa Dabura! No, zaczynamy funkcjonować coraz lepiej, ale co z tego, to jest 5-0, a Munas Dabur w taki sposób pudłuje. Będą również u nas. Będą również u nas zmiany. Aaron za Lukokiego. No i Burkhardt co Dabura. A już nie można zrobić zmiany, no to tylko ta jedna zmiana. Nkunku uderzenie z daleka, ale jeszcze broni Robin Zentner. Jezus Maria, co tutaj się zadziało? Chciałem tą piłkę wybić. Najpierw chciałem obrońców wybić, później bramka, żeby chociaż wybił i on wybił. Co moja drużyna w ogóle gra? To jest gorzej niż Legia Warszawa. To jest większy dramat niż Legia Warszawa. To jest jakaś kpina totalna. Zawodnicy nic nie potrafią. Dramat totalny. 6-0. Teraz może jakaś kontra z tego wyjdzie. Dobra piłka do Widmera. Widmer do Maybriego. Mejbri. Długo piłkę posyła do Dabura. Munas Dabur teraz nie zmarnuje, jednak marnuje tą sytuację. Drama totalny. Stach. Munas Dabur. Munas Dabur do Stacha wycofał, ale Stach to traci.
Pole karne! Centner to broni. Strzał z daleka, 7-0, jeszcze ostatnie sekundy spotkania. No po prostu to jest totalny dramat. My nie potrafimy nawet wyjść z własnej połowy, z jakąkolwiek kontrą. Jak już wyjdziemy z kontrą, to Gulacsi broni w taki sposób, że to jest po prostu niepojęte. On wszystko wyjmuje, co leci w światło bramki, a tutaj widzimy takie strzał z fałsza chyba. Nie, liner. Ależ uderzenie i to jest 7-0, dramat totalny. To spotkanie się kończy. Jak mówiliśmy, że dramatyczne było spotkanie z Bayernem Monachium, to to jest po prostu koniec świata. 7-0 i ta bezradność to jest no, 7 strzałów, a my nic nie strzeliliśmy, oni na 16, 7 bramek. No i pewnie spadamy do tej strefy spadkowej. Tak jest, tak wygląda tabela po 18 kolejkach. Jesteśmy na 16 miejscu, na granicy spadku. Cały czas musimy się bić o to utrzymanie, ale coś musi się zmienić, bo to póki co jest totalny dramat. A póki co ja się z wami żegnam. Na dziś byłoby to tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, by być na bieżąco. Do następnego razu. Powiedzcie mi również, jakie transfery przeprowadzić, kogo sprzedać, kogo zostawić. Rozważę wasze wszystkie propozycje. Do następnego razu. Trzymajcie się i cześć.